Razia ma cztery dzieci w wieku dwadzieścia siedem lat. Najstarsza z nich ma czternaście lat, co pozwala stwierdzić, że była zamężna w wieku około dwanaście lat. Ma jeszcze trzy dzieci i rozwodzi się z mężem Salehem. szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku jej mąż dźgnął ją nożem w publicznym autobusie w Obergünzburgu w Bawarii. Saleh jest karany za napaść na swoją żonę i grożenie jej w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kierowca autobusu próbuje zatrzymać Saleha. Ucieka i wkrótce potem zostaje aresztowany. Dzieci szkolne stały się naocznymi świadkami zbrodni. Razia umiera w szpitalu. Nóż został znaleziony w autobusie.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.